Dziś przychodzę, aby przynieść inspirujące przesłanie, które wzmacnia jedną z największych obietnic Boga danych nam. Pan zawsze będzie o Ciebie walczył. Pomimo wszystkich bitew i prób, z jakimi spotykamy się w życiu, pocieszająca jest świadomość, że nie jesteśmy sami. Bóg w swojej nieskończonej dobroci i mocy jest po naszej stronie, chroniąc nas i prowadząc na każdym kroku. Butn zanim zagłębimy się w to przesłanie nadziei, chcę zaprosić Cię, abyś stał się częścią tej wspólnoty wiary. Jeśli wierzysz, że Bóg jest po Twojej stronie, zasubskrybuj kanał, polub ten film i zostaw w komentarzu wierzę. Teraz otwórz swoje serce i pozwól, aby to przesłanie dotknęło Twojej duszy. Bóg chce, abyś wiedział, że jest zawsze z Tobą, tocząc Twoje bitwy i oferując swoją boską ochronę. W Psalmie dziewięćdziesiąt jeden znajdujemy potężne obietnice, które przypominają nam o Bożej ochronie i stałej obecności. On jest naszą ucieczką i siłą, a w Jego skrzydłach znajdujemy bezpieczeństwo. Ale poza słowami tego psalmu cała Biblia objawia nam wierny i kochający charakter naszego Boga, który nigdy nas nie opuszcza. Bóg mówi nam w Księdze Wyjścia godzina czternasta czternaście: Pan będzie walczył za ciebie, po prostu bądź spokojny. Ten fragment uczy nas, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach musimy ufać i odpoczywać w pewności, że Bóg ma nad nami kontrolę i walczy za nas. W Księdze Powtórzonego Prawa dwadzieścia cztery czytamy: Bo Pan, Bóg Twój, podąża za Tobą, aby walczyć za Ciebie z Twoimi wrogami i dać Ci zwycięstwo. Obietnica ta nieustannie przypomina nam, że obecność Boga jest aktywna w naszym życiu i gwarantuje nam zwycięstwo nad wszelkimi przeciwnościami losu. Kiedy stawiamy czoła wyzwaniom, naturalne jest odczuwanie strachu i niepewności. Ale Bóg wzywa nas, abyśmy Mu zaufali całym sercem. Mówi nam w Księdze Izajasza czterdzieści jeden, dziesięć: Nie bójcie się, bo jestem z wami. Nie bój się, bo jestem Twoim Bogiem.
Umocnij się i pomogi. Podeprę się moja zwycięska prawica.
Każda bitwa, przed którą stoimy, jest okazją do doświadczenia Bożej mocy i wierności w naszym życiu. W dwie Kronik godzina dwudziesta siedemnaście przypomniano nam: nie będziesz musiał toczyć tej bitwy. Stań, stój niewzruszenie i zobacz, jakie zbawienie da ci Pan.
Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, Bóg działa za kulisami, przygotowując drogę do naszego zwycięstwa. W liście do Rzymian godzina ósma trzydzieści jeden Paweł stwierdza: jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? Ta prawda daje nam pewność, której potrzebujemy, aby odważnie stawić czoła każdemu wyzwaniu. Pan jest naszym wiernym wojownikiem. Pocieszenie znajdujemy w Psalmie czterdzieści sześć, jeden myślnik dwa. Bóg jest naszą ucieczką i siłą, niezawodną pomocą w trudnościach. Dlatego nie będziemy się bać. Ten psalm przypomina nam, że mając Boga po naszej stronie, nie ma powodu się bać. W Księdze Jozuego jeden, dziewięć Bóg zachęca swego sługę tymi słowami: Czyż ci nie rozkazałem? Bądź silny i odważny. Nie bój się ani nie zniechęcaj, bo Pan, Bóg Twój, będzie z Tobą, dokądkolwiek pójdziesz. To obietnica złożona każdemu z nas, w każdej sytuacji. Bóg zapewnia nas również, że nigdy nas nie opuści ani nie porzuci. W liście do Hebrajczyków trzynaście, pięć myślnik sześć czytamy: Nigdy Cię nie opuszczę, nigdy Cię nie opuszczę. Ten fragment daje nam niezachwianą pewność, ponieważ możemy w pełni zaufać wierności Pana. On jest zawsze obecny, niezależnie od okoliczności. Możemy śmiało powiedzieć: Pan jest moim wspomożycielem, nie będę się lękał. Te słowa przypominają nam, że nie jesteśmy sami i że Bóg jest naszą stałą pomocą. Kiedy napotykasz trudności, pamiętaj, że Bóg jest z tobą, oferując pokój i bezpieczeństwo. Filipian godzina czwarta trzynaście nas umacnia. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie. To pewność, że z Bogiem jesteśmy w stanie pokonać każdą przeszkodę. Bez względu na to, jak wielkie wyzwania stoją przed nami, Boża moc w naszym życiu dodaje nam siły i odwagi, aby kontynuować. Dzięki Jego obecności odnajdujemy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Umiłowani, gdy stajecie w obliczu codziennych bitew, pamiętajcie, że Bóg jest po waszej stronie i walczy za was. On nigdy nie zawodzi i nigdy nas nie opuszcza. Zaufaj Jego mocy i pozwól, aby Jego pokój wypełnił twoje serce. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, zasubskrybuj kanał, polub ten film i zostaw w komentarzu wierzę.
Podziel się tą wiadomością z trzema osobami, które potrzebują usłyszeć o wierności Boga. Rozpowszechniajcie tę prawdę i wzmacniajcie wzajemnie wiarę. Niech pokój i ochrona Pana będą z wami wszystkimi.
Amen.